Od pierwszego dnia, kiedy poszedłem na basen, do dnia, kiedy będę musiał przepłynąć tysiąc dwieście pięć kilometrów. Od dnia, kiedy wyciągnąłem z kartonu pierwszy rower, do momentu, kiedy muszę na tym rowerze obkrążyć ziemię. Od chwili, kiedy zawiązałem sznurówki w swoich Asicsach, do dnia, kiedy zatarłem tych butów setki par, po to, by pokonać na nich tysiące kilometrów. Pierwszy maraton, pierwszy triathlon, a wszystko zaczęło się od marzeń. Dzisiaj stoję u progu najdłuższego wyzwania sportowego na świecie. Rekord Guinnessa, najdłuższy triathlon. Ponad czterdzieści tysięcy kilometrów. Walki z ograniczeniami ciała, walki z własnymi słabościami, walki z pogodą, z naturą, test determinacji i próba charakteru. Dla mnie najważniejsze, że nie będę w tym sam. Każdy z Was stanie się częścią tego legendarnego projektu. Wspólnie zmierzymy się z bólem, ze zwątpieniem, ze zmęczeniem. Każdy odnajdzie swój Everest, który zdobędzie. I nic nas nie powstrzyma, bo mamy siebie i nasze działania inspirują innych. Jesteśmy początkiem lawiny, pierwszymi kroplami ulewy po długiej suszy i pierwszymi promieniami słońca po zimie. Stawiamy kroki, a po naszych krokach będą szli kolejni i kolejni. Poruszymy wszystkich. Przygotowanie do tego projektu dla mnie to siedem lat ciężkiej pracy, siedem lat codziennej dyscypliny, siedem lat morderczych treningów, siedem lat szkolenia się, doskonalenia, by stawać się z dnia na dzień coraz lepszym, coraz silniejszym, coraz szybszym, coraz wytrwalszym i coraz bliżej celu. Każdego dnia coraz bliżej celu. Dzisiaj ramię w ramię z TRIMP stoję u progu epickiego wyzwania, wykorzystując całą naszą wiedzę, wspierany przez najlepsze technologie, wszystko po to, aby na końcu tej drogi oddać Wam to wszystko. Całą wiedzę, technologię i doświadczenie. Witam Cię w TRIMP, gdzie każdy odnajdzie drogę do swojego Everest. Adrian Kostera, chodź ze mną.